Telefon był następstwem telegrafu, bo skoro można na odległość pisać, to czemu, to czemu by nie zacząć mówić tak, aby słyszeli nas ci, którzy są daleko? Pierwsze takie ustne przekazywanie wiadomości rozpowszechniono między innymi w Persji za czasów Dariusza Pierwszego. Poddani ustawieni od siebie na odległość głosu przekazywali sobie informacje, krzycząc do siebie, nasłuchując i podając usłyszany tekst dalej. Dziś my również posługujemy się tego typu rozwiązaniem, z tą tylko różnicą, że słowa szepczemy sobie na ucho. Ten telefon zna prawie każdy, bo to głuchy telefon, a z instytucją królewskich oczu i uszu łączy go poza wszystkim innym także przekręcanie wiadomości. Być może ta dziecięca zabawa zainspirowała chińskie dzieci do stworzenia telefonu sznurkowego. Telefon, zabawka zbudowany z dwóch płaskich kubków połączonych naprężonym sznurkiem, znany był nie tylko na Dalekim Wschodzie. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku pan R. Hook porozumiał się za pomocą takiego urządzenia na odległość ośmiuset metrów. Zanim jednak rozmowy na odległość zaczęły być codziennością, musiano odkryć prąd elektryczny. Dopiero w dziewiętnastym wieku zaczęto przemyśliwać, jakby tu wykorzystać prąd w przekazywaniu dźwięków. I tak w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku powstał telefon, który potrafił przekazywać dźwięk i nie był telefonem sznurkowym. Wynalazek Niemca J P Reissa umiał co prawda przesłać muzykę, ale był na tyle niedopracowany, że mowa ludzka wydobywająca się z słuchawki była nie do zro- zrozumienia. Podobno Antoni Meucci skonstruował w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym urządzenie, za pomocą którego kontaktował się ze swą unieruchomioną kalectwem żoną, gdyż nie była ona w stanie pokonywać trzech pięter domu.
Hawańczyk Meucci był jednak zbyt biedny, by opatentować aparat, a wiemy o tym, gdyż zapożyczył się, by wypełnić stosowny wniosek. Dzieło Meucciego nigdy nie poznało szerszego świata. Za twórcę pierwszego znanego aparatu telefonicznego, który poza tym, że był, to jeszcze działał, uważany jest Amerykanin Alexander Graham Bell. Pan Bell był synem innego pana Bella, który prowadził szkołę dla dzieci głuchomiemych. Głuchoniemych. W Szkocji, w Edynburgu. Starszy Bell był dyrektorem i właścicielem instytucji i to właśnie tu, mimo że dobrze słyszał, uczył się młody Aleksander. Nauka wśród dzieci niedosłyszących zaowocowała bardzo szybko tym, że chłopak, mając zmysł konstruktorski, próbował wynaleźć aparat, dzięki któremu można by choć częściowo przywrócić słuch chorym. Szkocki wynalazca od najmłodszych lat obraca się wśród niedosłyszących, zarówno w szkole, jak i w domu, gdzie z problemem słuchu borykała się jego matka. Nie można się więc dziwić, że dorósłszy Bell sam został nauczycielem głuchoniemych dzieci. Na początku roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego Aleksander wyjeżdża do Kanady, gdzie będzie odbywał rehabilitację po przebytym zapaleniu płuc. Tu poznaje Mabel Hubert, Mi- Hubbard, miłość swojego życia, która wkrótce zostaje jego żoną i jak się okaże, ma bardzo duże zasługi dla wynalezienia telefonu. Po pierwsze, Mabel praktycznie nie słyszy, Mabel praktycznie nie słyszy i mąż będzie robił wszystko, by ten stan zmienić. Po drugie, jest bogata. Młody Bell otrzymuje do eksperymentowania własne laboratorium, a jest już nie byle kim. Dostał pracę na uniwersytecie w Bostonie i jest profesorem fizjologii dźwięku. Po trzecie, to ona podsuwa pomysł przemienienia aparatu słuchowego, nad którym pracuje jej ukochany, w telefon. Po czwarte, jej niewieście łzy kruszą serce Aleksandra i dzięki jej uporowi wynalazek Bella zostaje pokazany na światowej wystawie, gdzie zyskuje uznanie i rozgłos. Bell opatentował telefon w lutym tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku. Jednakże, jak się wkrótce okazało, nowość nie chciała działać. Coś się w nim popsuło, tyle że nikt nie wiedział co. Podobno w naprawie pomógł przypadek.
Pewnego dnia pan Bell potrącił niechcący stojącą na biurku butelkę i nie dość, że się ochlapał, to jeszcze uszkodził nadajnik. Zdenerwowany krzyknął: Panie Watson, proszę tu przyjść, jest mi pan potrzebny! Pomocnik Watson znajdował się jednak w drugim końcu domu, gdzie umieszczony był odbiornik. I nagle niemy przedmiot przemówił głosem szefa. Watson pobiegł z pomocą i z informacją, że właśnie aparat telefoniczny przekazał pierwsze zdanie. Patentu nie odebrano, był bowiem dopiero marzec, a aparat od tego dnia rozgadał się na całego. Teraz wystarczyło tylko ulepszać poznany mechanizm, a spore zasługi mieli na tym polu także Polacy. H. Machalski, który transmitował pierwszy koncert z, z Żółkwi do Lwowa, a także pracujący w Paryżu J. Ochorowicz. Począwszy od kwietnia roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego aparat telefoniczny został zainstalowany na stałe w domu Charlesa Williamsa. Ten inżynier elektryk wkrótce zaczął produkować aparaty Bella. Początkowo centrale telefoniczne obsługiwali panowie, ale szybko uznano, że mężczyźni są zbyt kłótliwi do tej pracy. Ich miejsce zajęły mniej nerwowe panie, a od tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku panie zastąpił automat. Oczywiście jeszcze w drugiej połowie dwudziestego wieku rozmowy w naszym kraju nadal łączyły operatorki, jednakże telefon bez dziewczynek i przekleństw wraz z postępem techniki udało się wprowadzić i u nas. Dziś życie bez telefonu wydaje nam się prawie niemożliwe, zwłaszcza gdy w zasięgu większości portfeli są telefony komórkowe. Telefony służą nam dziś nie tylko do rozmowy, ale także pełnią wiele innych funkcji: kalkulatora, Walkmana, radia, G P S-u lub informują zainteresowanych, gdzie akurat jesteśmy. Zmieniło się wiele, ale od mniej więcej tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku, podnosząc słuchawkę, mówimy halo. Wcześniej wołano ahoj, ahoj! Zupełnie jak na morzu. I to słówko wydaje się być nie do zmienienia w całej historii telefonii.